Miłości Moc, Miłości Moc, Miłości Moc. Już trzynastego stycznia pełnia w znaku raka. Oznacza to, że wszystko, co w nas emocjonalne, wchodzi do swojego domu. Oto czas zrozumieć swoje powody, swoje emocje, wszystko, co w nas powoduje tę boską iskrę, co zmusza nas właściwie do wstania z łóżka, co motywuje nasze codzienne kroki i działania. Tak oto cała nasza emocjonalność, uczuciowość, wszystko, co w nas głębokie, intymne i osobiste, jest zawołane do tablicy. I teraz uwaga, nie przez jakiegoś zewnętrznego nauczyciela, czy też nawet przewodnika. To my sami, każdy osobiście, decydujemy, by skonfrontować się ze swoją własną, najgłębszą przyczynowością. Tak oto jesteśmy w pełnej prawdzie i bardzo ważna jest w tym cisza. Jak wspomniałam wcześniej, w ciszy słychać boskość, słychać, czego chce od nas źródło, co mówi do nas wszechświat. Też możemy usłyszeć swoje własne emocje i potrzeby. Ta cisza będzie miała tym razem coś ze świętości. Jak wiecie, ogień szaleje na terenie Kalifornii i Stanów Zjednoczonych, L A. Tutaj w Stanach właściwie rozprzestrzenia się ten ogień w sposób dziki. Jest to żywioł uwolniony, żywioł, którego nie da się opanować. Niestety ludzie w ten sposób pozbywają się nie tylko swoich dowodów przestępczości, tego co przeszłość no, mogłaby na ich niekorzyść o nich powiedzieć, ale ginie natura. To prawdopodobnie największy tego typu holokaust dla natury, który nastąpił tutaj akurat z domu żywiołu ognia. I mówię o tym, bo nie jest to przypadkowe. Zbliżamy się do pełni wraku, pełni, która jako płonące serce rozpala wszystkie lodowate wartości stycznia. Sprawia, że dzieją się w nas niespodziewane przełomy. Tym razem w bardzo bliskiej odległości od naszego tutaj ziemskiego wydarzenia przeleci taka bardzo niepoczytalna w swojej energii, wywołująca ogromne zmiany no, planetoida, która nazywa się Atlas. Tak jak się nazywa, to w tym przypadku sprawa drugorzędna, lecz zawsze w historii zwróćcie uwagę, jakakolwiek tego typu interwencja kosmiczna zwiastowała nowe czasy. Pojawienie się asteroidy, pojawienie się supernowej, pojawienie się nowego ciała niebieskiego, przy okazji mini księżyc jest z powrotem. To wszystko zwiastuje pewne szczególne zmiany. To tak jakby kosmos przygotowywał się do przesunięcia Ziemi, przestrojenia Ziemi na inną częstotliwość. Tutaj bardzo wiele rzeczy dzieje się jednocześnie. Zdawałoby się, że to rzeczy wielkie, wymagające niesamowitych nakładów finansowych albo wiedzy i że nie mamy na te rzeczy wpływu. Tymczasem magia ma wpływ na wszystko i na każdego. Ta pełnia pozwoli nam ochronić wszystkich, których kochamy. Ta pełnia obiecuje, że zredefiniujemy w sobie definicję domu, że przyjrzymy się jeszcze raz, tak na poważnie i to nie tylko umysłem, ale właśnie głębokim poczuciem, czyli całą swoją częstotliwością, co to znaczy dom, co to znaczy bezpieczeństwo, co to znaczy, że my jesteśmy dla kogoś albo dla jakiejś konkretnej osoby bezpieczeństwem, że to my zabezpieczamy jakąś sytuację. Potrzebujemy zobaczyć, co od nas tak naprawdę zależy. Też uznać, że skoro mamy taką odpowiedzialność, to pojawią się wszelkie możliwości, byśmy mogli jej dopełnić. Ta pełnia w raku daje taki bardzo istotny spokój. Daje taką wiedzę, że niezależnie od wszelkich turbulencji nie pominie nas przeznaczenie. Daje nam ta pełnia, każdemu z osobna, potwierdzenie tych najgłębszych poczuć, instynktów, dosłownie tego, co związane ze ścieżką, z przyczyną duszy, z celem duszy. Choć zdaje się, że świat rozpada się wokół, jak w ostatniej scenie Fight Clubu, tak patrzymy na to i wiemy, że jak Feniks z popiołów wraz z wiosną odrodzi się nowy czas. Potrzebujemy przez ten czas transformacji przejść w sposób jak najbardziej korzystny dla siebie, z pełną uważnością, z pełną świadomością. Dlatego też tutaj na jeszcze jedną rzecz pragnę zwrócić uwagę. Ważnym impaktem tego zdarzenia astrologicznego, jak i naszego wspólnego spotkania magicznego Będzie zmiana, która następuje na osiach, a mianowicie na węzłach księżycowych. To jest rzecz, która decyduje o tym, o czym płynie w danym momencie los. Na następne dziewiętnaście miesięcy środek ciężkości zmienia się z wartości, które tutaj polaryzowały barana i wagę, na wartości, które zapewnią dyskusję, taki dialog bardzo dynamiczny pomiędzy domem ryb i domem panny. I teraz uwaga, o czym będzie dyskusja. Dyskusja będzie o wolności, będzie o sztuce, będzie o freestylu. Jak wiecie, ryby posiadają całą mądrość zodiaku. To zodiak dwunasty, ostatni, dopełniający cyklu. Każdy zodiak zawiera poprzedni, a więc jak matrioszka, ten ostatni jest przepełniony wiedzą ze wszystkich dwunastu domów. A więc bardzo często może przejść przez życie i nie ma w tym żadnej straty, zupełnie filozoficznie, siedząc na kanapie, rozmyślając, wpadając na pewne pomysły, jednocześnie nie czuje żadnej presji, przymusu, żeby to realizować. Może w znaku ryb po prostu dusza wchodzi w realizację, ażeby sobie doświadczyć relaksu, podsumowania, ażeby odrobić wszelkie lekcje z zakresu spirytualnego, czy też z zakresu na przykład czasu dla siebie, co ryby uwielbiają. A z kolei panna to znak najbardziej pieczołowity, skrupulatny, taki sumienny, poważę się powiedzieć również pracowity, choć tutaj o pierwsze miejsce tłucze się często z koziorożcem i skorpionem. To jednak panny pracowitość jest inna, jest codzienna. Jest w niej wiele z poświęcenia, często to praca żmudna, wymagająca, często to rodzaj zajęcia, które bezpośrednio wymaga od panny przyporządkowania całej rzeczywistości tej pracy, ale panna robi to bez słowa, w milczeniu, z uśmiechem, oddając się w pewnym stopniu medytacji lub też wewnętrznemu dialogowi, w zależności od tego, gdzie fokus tej zodiakalnej panny się znajduje. Oczywiście ta dyskusja pomiędzy rybami i panną będzie dotyczyła freestylu, swobody, zmiany, tego, na co można sobie pozwolić, a czego trzeba dotrzymać.
tego, co jest tą nową wolnością, nową jakością, a co jest tą bezwzględną, codzienną dyscypliną zapewniającą na przykład dobrą formę fizyczną. To jest bardzo potrzebne, żeby zauważyć, że te dwa domy się nie kłócą, one się dopełniają. I podczas gdy na niebie będzie przepięknie górował ponad nami księżyc, akurat w domu raka, kiedy będziemy adresować w ten księżyc swoje prośby, kiedy będziemy łączyć się swoją energią z wpływem dokładnie tego, co dzieje się w kosmosie, tak oto odczujemy te zmiany. Odczujemy, że dyskusja pomiędzy tym, co takie bardzo podstawowe, przymusowe, a poetyckie, czyli to, co działo się na osi waga-baran, teraz przeniesie się, no i oczywiście w tym przeniesieniu w pewien sposób odetchniemy. Będzie to przeniesienie środka ciężkości naszych codziennych przemyśleń na to, co mamy, co jeszcze chcemy mieć, na to, którędy to zdobyć i uwaga, kierunek będzie już oczywisty. Kierunek będzie ku temu, co lekkie, ku temu, co nowe, ku temu, co unoszące powyżej wszelkich zmartwień i ciężarów codzienności. I tak oto ludzie sobie zdają sprawę, że wszystko, czego chcą, już istnieje, a kluczem jest to, że to właśnie człowiek, jak boski instrument, potrzebuje dostroić swoją częstotliwość do tego wydarzenia, z którym chce się połączyć, w którym chce żyć. Dlatego też ta nasza pełnia będzie szczególna. Jako rok dziewiątki mamy na swoich, powiedzmy, mapach marzeń dopełnienie. Mamy na swoich mapach marzeń sukces. Potrzebujemy dać sobie pozwolenie na to, ażeby przemienić całą rzeczywistość dokładnie pod kątem tego sukcesu. Potrzebujemy zrobić to już. Wszelkie odległości, które sobie tworzymy, wszelkie iluzje, które sobie wmawiamy, bo a to potrzebujemy trochę może schudnąć, a to potrzebujemy czegoś się nauczyć, a to potrzebujemy więcej zarabiać, żeby plan się spełnił. Odrzućcie to, bo to, co wy potrzebujecie spełnić, czego potrzebujecie dokonać, potrzebujecie was, żeby po prostu mogło zostać spełnione. Bez was to się nie stanie. Przeznaczenie jest obustronne, a nawet więcej, wzajemne.
I teraz zwróćcie uwagę, że to wasze powstrzymanie, te wasze prywatne, własne, osobiste zasieki i labirynty mentalne bardzo często do tej pory dostawały jurysdykcję nad waszymi decyzjami. Ten rok to rok wolności. To rok, w którym bardzo odważnie staniecie po swojej stronie, bo nie przyszliście tu na ziemię po nic. Nie przyszliście tutaj się nudzić albo próżnować. Przyszliście tutaj stać się triumfem boskości. Przyszliście tutaj y, rozświetlić swoim sercem, y, swoją miłością całą swoją ścieżkę. Przyszliście tu, ażeby wasi bliscy, serdeczni wam, byli o was szczęśliwi. Przyszliście tu, żeby załapać, o czym to jest, żeby zrozumieć, o czym to jest i nie tylko słowem, ale swoim życiem po prostu przebudować się dzięki tej wiedzy i tłumaczyć to, być tym przykładem. Jesteście tu, żeby być triumfem boskości, a nie jesteście tutaj po lekcji przegrywania. Więc tak oto ta pełnia rezonuje z nami na poziomie własnej czułości i, uwaga, tego, co każdy z nas osobiście czuje do samego siebie, do samej siebie. To jest energia podstawowa, kluczowa, ważna. To są komórki macierzyste wszelkiego dzieła, które tworzysz. To są pierwsze piksele Twojej wyobraźni w każdej wizji. To są te pierwsze iskierki Twojego działania, które się pojawiają, zanim pojawi się całość. Dlatego zadbaj o to. Podczas tej energii pełniowej daj sobie czas na myślenie o sobie. Spójrz na swoją rzeczywistość, na wszystko, co Cię otacza. Zobacz, co jest bieżące, a co zdecydowanie już nie ma dla Ciebie żadnego znaczenia, albo też przypomina Ci o starych czasach, do których nie chcesz wracać, albo też w jakiś sposób zapewnia Ci kotwicę energetyczną, która zmusza Cię do jakiegoś rodzaju powrotów do wspomnień, których nie chcesz. Brzmi to w sposób skomplikowany, choć dla wielu to prosta, codzienna rzeczywistość. Pamiętajcie, by pozbywać się takich rzeczy, by dawać materii krążyć. Choć zdaje się, że każdy z nas obawia się deficytu, każdy z nas obawia się, że jest w jakiegoś rodzaju niedostatku, że ten niedostatek się zbliża. Absolutnie wyrzućcie to z siebie. Jest takiego rodzaju zmiana przed nami, Że to, do czego się skalibrujemy, to, do czego się nastawimy, na co się nastroimy, to dla nas nastąpi. Życie jest każde. Dla Ciebie będzie takie, jakie weźmiesz. Podczas tego działania magicznego będziemy wysyłać istoty anielskie i archanielskie w te miejsca świata, które tego potrzebują. Mało tego, otworzy się czas i przestrzeń. Jak wiecie, na Ziemi wszystko jest połączone. Jesteśmy jednym tworem wodnym, powiedzmy, życiem. Jesteśmy e, wszystkimi obecnymi w tym czasie świata i kolektywnie, można powiedzieć, to, co dzieje się w innym miejscu na świecie, czy to powódź, czy to pożar, ma na nas ogromny wpływ. Ale dzięki temu my też mamy na to wpływ. I z tej pozycji będziemy działać. Pamiętajcie, działajcie już teraz, nie czekajcie na rytuał, który już trzynastego, ale weźcie sprawy w swoje ręce, wyraźcie słowo swojego wsparcia, błogosławieństwa, bezpieczeństwa. Zdarzcie się, czyli wydarzcie siebie w sposób najbardziej wartościowy dla tego, co się tam dzieje. Jesteście w mocy, ażeby to zrobić. Pamiętajcie, że choć ta walka jest bardzo nierówna i w dużej mierze spowodowana przez głupotę i chciwość człowieka, to czasami, gdy sprząta akurat ten żywioł, to jest w stanie spalić do zera zło, którego żaden inny nie umyje, nie oczyści, nie posprząta. I na gruzach starej rzeczywistości, na popiołach Babilonu, który spłonął, może się odrodzić coś zupełnie, zupełnie innego. Mając na myśli Babilon, mam na myśli oczywiście Hollywood w tym przypadku, a jeszcze wcześniej, ciągnąc za tę linkę aż do przyczyny, oczywiście przemysł muzyczny. Pamiętajcie, że jesteśmy w czasie, gdy prawda się objawia, niezależnie od tego, czy jest to wygodne, czy nie. Ludzie niestety bardzo często wbrew swojemu brakowi gotowości są skonfrontowani ze swoją przeszłością, czy też ze swoją jakiegoś rodzaju traumatyczną energią. I dlatego też przede wszystkim, jeżeli jesteście w stanie wspierać, jeżeli jesteście w stanie wysyłać w ten ogień w człowieku jakiegoś rodzaju dobrą energię, róbcie to. Jest to bardzo, bardzo istotne. My oczywiście, mowa o czyniących, spotykamy się po aktywnej stronie granicy działania już trzynastego. Na Patreonie dostaniecie ten rytuał prawdopodobnie wcześniej. Dostaniecie klucze i wskazówki bardzo szczegółowe, jak odblokować, nie tyle odblokować, co jak, um, jakby to powiedzieć, jak ukazać sobie nowe, inne korytarze dostępu w tym rytuale. Jak te przestrzenie ukazać swoim oczom, jak to sobie jeszcze dodatkowo poza czasem objawić. No, zawsze są to takie pogłębiające informacje, dlatego też jeżeli chcecie w swoim życiu koordynować się na wyższe energie, jeżeli zależy Wam, żeby działo się to, co związane z Waszym przeznaczeniem, co Was tam prowadzi, to oczywiście zapraszam do dołączenia do pierwszej Międzynarodowej Szkoły Magii. I wzywam, jeszcze raz powtarzam, wszystkich ludzi magii do magicznej interwencji. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Klucze i wskazówki w naszej szkole już bardzo niedługo i odpowiadam na pytanie z przyszłości. Oczywiście dostęp do rytuału będzie możliwy również przez eBaya i przez Allegro. Niezależnie gdzie jesteście na świecie, możecie dołączyć. Opłata jest symboliczna, jest potrzebna jako wymiana materii, ażebyście mieli przełożenie na świat materii po prostu w swoim życiu. Żebyście mogli dać tę cegiełkę dokładnie i tę cegiełkę wyjąć z powodu tego, że zazwyczaj mur pomiędzy rzeczywistością magiczną i tą szarą rzeczywistością, w którą zostaliście wtłoczeni przez wszystkie programy, jest bardzo, bardzo szczelny. I ta cegiełka pokazuje, że dajecie prawo, by to, co dzieje się w magii, to, co manifestowane waszym słowem, stało się w waszym życiu codziennym, w waszej materii. Po prostu dajecie temu drogę. Jesteście z tym na poważnie, a więc to, mowa o magii, jest na poważnie z wami. W energii i w materii, w energii i w materii, w energii i w materii. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania, a jeżeli czujesz się na siłach, nawet już teraz. Moje modlitwy, afirmacje są z całą naturą, która znajduje się na terenach objętych jakąkolwiek złością żywiołu, niezależnie od tego, czy jest to wywołane przez człowieka, czy też przez samą naturę. Jesteśmy w czasie, w którym reguluje się wszystko, niekiedy w sposób burzliwy i niedługo słońce odezwie się swoją własną mocą, źródło przemówi ku nam w sposób, którego już żadna technologia, ani też żadnego rodzaju um, czarodzieje, polityki nie będą w stanie zahamować swoimi taktykami. Tak oto komunikujcie się bezpośrednio z naturą, bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie, a przede wszystkim, co dzieje się w Was.
Jak zwykle kluczem jest to, co macie w środku. Na tym się skupcie, ku temu działajcie, wszystkie kroki na to dedykujcie, bo jesteście tu, ażeby żyć swoim przeznaczeniem, a do tego potrzebujecie pięknego, wspaniałego świata. Tak zatem niechaj jest. W energii i w materii. W energii i w materii. W energii i w materii. Abracadabra.